Mimo wakacji udało mi się zaprosić dzisiaj dwie wspaniałe wykonawczynie, dwie artystki dysponujące głosami sopranowymi, czyli tak zwane soprany. Sopranistki współczesne, jak widać, w najmniejszym stopniu nie przypominają sopranistek dziewiętnastowiecznych. Są młode, piękne, zgrabne, podczas gdy sopranistki dziewiętnastowieczne wyglądały jak hipopotamy. Nasze sopranistki od hipopotamów różni wszystko, a od piranii szminka. Zanim jednak wykonamy wspólnie utwór, to ja chciałem Państwu powiedzieć krótką anegdotkę, która dotyczy przede wszystkim Wiednia. Wiedeń, centrum, stolica, najpiękniejsze miasto światowej muzyki. Wiedeń, w którym no, przede wszystkim działała wspaniała wiedeńska opera. Konkurował z nią troszeczkę Rzym, ale Rzym miał operę przyciężkawą. Paryż się starał, szukał dopiero głosów. Rzecz zaczyna się w zasadzie na Montmartre, w małej kafejce, w której oto drzwi się otwierają, wchodzi wytworny, wspaniały mężczyzna, ówcześnie doskonale rozpoznawany, uwielbiany przez mężczyzn, przez kobiety. No po prostu arbiter elegancjarum, po prostu mężczyzna, który miał wszystko na sobie idealne, doskonały surdut, doskonale skrojony, fantastyczne, wspaniałe trzewiki i e, rewelacyjną chusteczkę e, w butonierce uszytą przez genialnego krawca, który to krawiec, okazało się, przyjechał do Paryża aż z Wiednia. Krawiec ten pochodził w zasadzie z Polski, to był biedny polski emigrant, który, dziękuję, widzę, że się Państwu podoba. Biedny emigrant, który, proszę Państwa, z dobrej rodziny, naprawdę dobrej rodziny, przyjechał do Wiednia i tam dostał zamówienie od wybitnej śpiewaczki, która w tym czasie przebywała w Paryżu, on wtedy też, ponieważ szył właśnie tę chusteczkę. Otóż ta śpiewaczka zamówiła sobie apaszkę na operę, która miała premierę za dwa tygodnie, więc ten krawiec wyjechał. Ta, to, to ciekawa, ciekawa historia, ja też tak uważam. Wyjechał do Wiednia, a w Wiedniu jak to w Wiedniu? Bal. Walc od rana do wieczora albo od wieczora do rana. Oczywiście też Wiener Café, Wiener Schnitzel, Wiener Spritzer. O, tutaj na przykład mam ciekawostkę, ponieważ nie wiem, czy Państwo wiedzą, co jest Wiener Spritzer. To jest pół na pół się rozrabia białe wino z czystą wodą kryniczną. Że jak już jestem w Krynicy, to trudno nie wspomnieć o tej bajkowej miejscowości pięknej i urokliwej. I tenorze, no wielkim polskim tenorze, który działał tam wtedy w Krynicy, uwielbiany przez wszystkie kobiety, on wchodził na balkon, pod balkonem one wszystkie stały, to zupełnie odwrotnie niż w znanym szekspirowskim dramacie Romeo i Julia. Ona była na balkonie, a on na dole. On śpiewał, chciałyście równouprawnienia, to macie. No i one rzeczywiście chciały, to znaczy chciały z nim żyć, spędzić życie, pieścić go, całować, mieć z nim dzieci, mieć... E, dzieci, o właśnie, dzieci, dzieci.